Witam Was gorąco w smakowitych daniach i zapraszam dzisiaj na kanapki jajeczne ze śledziem i ziołami, czyli pomysłowe przekąski idealne na każde przyjęcie. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Ugotowane na twardo i obrane ze skorupek jajka ścieramy na tarce o dużych oczkach. Starte jajka przekładamy do miski. Umytą i osuszoną zieleninę, czyli szczypior z dymki, natkę pietruszki i koperek, drobno siekamy. Posiekaną zieleninę wrzucamy do jajek. Następnie dodajemy majonez, całość doprawiamy czarnym pieprzem i dokładnie razem łączymy. Wymoczone w wodzie z nadmiaru soli płaty śledziowe odsączamy i kroimy w paski. Kromki chleba tostowego układamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do dwustu stopni Celsjusza i rumienimy około pięciu minut. Następnie każdą kromkę przekrawamy na cztery części. Na każdym kawałku chleba rozprowadzamy dość obfitą porcję pasty jajecznej. Na wierzchu umieszczamy kawałek śledzia. Całość dekorujemy gałązką koperku i spinamy wykałaczką. Smacznego! Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowite dania kropka com.